Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w P K O Banku Polskim.
Zacznijmy od rynku bazowego, gdzie po trwającej trzy tygodnie silnej deprecjacji euro-dolar zatrzymał się przy wsparciu na jeden jedenaście dwadzieścia. Po jastrzębim Jackson Hole w centrum uwagi rynków pozostawały sierpniowe dane z amerykańskiego rynku pracy, a szczególnie wyczekiwanym był raport Non-Farm Payrolls. Był on bowiem wskazywany jako klucz do polityki monetarnej Fedu w najbliższych miesiącach. Tradycyjnie jednak pierwsze na rynek dotarły dane dotyczące nowych miejsc pracy w sektorze prywatnym. Raport A D P zaskoczył pozytywnie, wskazując na wyższy od oczekiwanego o dwa tysiące sierpniowy przyrost nowych miejsc pracy w sektorze prywatnym amerykańskiej gospodarki. Po takich danych liczono na wysokie N F P, jednak rosnące nadzieje na mocny raport rządowy ulotniły się wraz z jego publikacją. Zamiast oczekiwanych stu osiemdziesięciu tysięcy w sierpniu w sektorach poza rolnictwem wykreowano sto pięćdziesiąt jeden tysięcy nowych miejsc pracy, zaś stopa bezrobocia utrzymana została na poziomie cztery przecinek dziewięć procent. Rozczarowanie neutralizowała jednak rewizja w górę o dwadzieścia tysięcy danych za lipiec. Stąd po początkowym wzroście euro do jeden dwanaście pięćdziesiąt dolara szybko przyszło odreagowanie prowadzące do spadku pary w okolicy jeden jedenaście pięćdziesiąt. Warto jest tu zauważyć, że słabszy raport N F P do końca nie przekreślił wrześniowej podwyżki stóp w Stanach. Jak widać na wykresie, na możliwość dalszego zacieśniania polityki wskazują reguły polityki monetarnej amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Niemniej, o ile brak podwyżek stóp procentowych w dwa tysiące szesnastym roku silnie nadwyrężyłby wiarygodność Fedu, który cały rok przygotowywał rynki na taki scenariusz, jedynie stopniowo obniżając skalę planowanych podwyżek, to już ryzyka takiego nie ma w przypadku podwyżki wrześniowej, którą łatwo wytłumaczyć, odnosząc się do stosowanej już wcześniej przez Fed retoryki o korzystnym skumulowanym wzroście nowych miejsc pracy w ostatnich miesiącach. Biorąc to pod uwagę, wrześniowej podwyżki nie można wykluczyć, choć na rynku nie jest ona scenariuszem bazowym. Z kolei na rynku krajowym w ostatnich tygodniach złoty podlegał wyprzedaży, w piątek podnosząc notowania euro do blisko cztery czterdzieści. Dopiero rozczarowujący raport N F P pozwolił przerwać deprecjację złotego. Niemniej główne czynniki osłabiające naszą walutę nie zniknęły, a należy do nich zaliczyć spodziewane zmiany w polityce monetarnej amerykańskiego Banku Centralnego. Oczekiwana w tym roku nawet jedna podwyżka stóp za oceanem negatywnie wpływa bowiem na atrakcyjność ryzykowniejszych aktywów, takich jak złoty. Po drugie, obawy budzi też seria negatywnych zaskoczeń dotyczących krajowych danych gospodarczych. W lipcu rozczarowała sprzedaż detaliczna i produkcja sprzedana przemysłu. Ostateczne dane na temat P K B za drugi kwartał pokazały zaś niepokojący spadek inwestycji, o czym będzie za chwilę.
Tymczasem słabe dane dały pretekst do dyskusji na temat ewentualnego poluzowania polityki monetarnej przez Radę Polityki Pieniężnej w najbliższych miesiącach. Chociaż prawdopodobieństwo takiego scenariusza jest niskie, złoty nie pozostaje obojętny. Następnie uwagę zwracał też komunikat agencji Moody's o negatywnym wpływie kryzysu konstytucyjnego na inwestycje, odczytywany przez część rynku jako ostrzeżenie przed cięciem ratingu. Na dziewiątego września zaplanowano bowiem ponowny przegląd oceny wiarygodności kredytowej Polski i byłoby niedobrze, jeśli kolejna agencja obniżyłaby nam rating. Ponadto rynki nie zapominają też o negatywnym wpływie spowalniających Chin na światową gospodarkę, co z kolei silnie uderzyłoby w takie kraje jak Polska. Jak widać na wykresie, istnieje silny wpływ na złotego notowań chińskiego juana w relacji do dolara. A teraz spójrzmy szczegółowo na ostatnie dane, które poznał rynek, a które dotyczyły polskiej gospodarki. Jak już wspomniałam, G U S opublikował ostateczny wynik dla P K B, co oznacza, że znana jest też struktura wzrostu. Zachwytu nie ma. W drugim kwartale tego roku tempo wzrostu gospodarczego Polski w skali roku wyniosło trzy przecinek jeden procent wobec trzech procent w pierwszym kwartale, a zatem wynik był zgodny z tak zwanym szacunkiem przyspieszonym G U S, ale niższy od mediany prognoz rynkowych sprzed danych wstępnych na poziomie trzech przecinek trzy procent. Chociaż wzrost P K B w drugim kwartale przyspieszył, to w inwestycjach przeżywamy prawdziwe załamanie. Nakłady brutto spadły drugi kwartał z rzędu, tym razem do czterech przecinek dziewięć procent. Od ponad pół roku słabo wygląda sytuacja w budownictwie, gdzie słaba produkcja przemysłowa pociąga za sobą cięcie nakładów inwestycyjnych. Wartość dodana w tym sektorze gospodarki obniżyła się o dziesięć procent. Mamy zatem zastój w inwestycjach, zarówno publicznych, jak i prywatnych, po tym jak skończyła się poprzednia perspektywa unijna i jednocześnie brak jest wdrożenia na większą skalę projektów z perspektywy finansowej Unii Europejskiej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W tej sytuacji motorem wzrostu pozostaje spożycie indywidualne gospodarstw domowych, ale i tu zaskoczyła zdecydowanie niższa od oczekiwań dynamika jego wzrostu. Choć w drugim kwartale wpływ uruchomienia programu Rodzina pięćset plus na dochody gospodarstw domowych mógł być jeszcze nieznaczny, to jednak sam wzrost dochodów z pracy przy tak niskiej jak obecnie inflacji powinien przekładać się na solidny wzrost realnej dynamiki dochodów, a tak nie było. Z ostatnich danych pozytywnie zaskoczył zaś wskaźnik P M I dla polskiego przemysłu, który wyniósł w sierpniu pięćdziesiąt jeden i pięć dziesiątych punkta. Wynik był zatem wyższy zarówno od oczekiwań rynkowych, jak i od danych sprzed miesiąca, ale nie znalazł on silnego przełożenia w notowaniach złotego. Niemniej, jak podał Markit, wzmożony napływ nowych zamówień napędzany popytem eksportowym poskutkował wznowieniem wzrostu produkcji po lipcowym zastoju. Wciąż w szybkim tempie zwiększał się poziom zatrudnienia w sektorze, a aktywność zakupowa wzrosła pierwszy raz od maja. Są to więc dobre dane z punktu widzenia trzeciego kwartału polskiej gospodarki, choć jak już wspomniałam, dla rynku okazały się one neutralne.
A teraz przyjrzyjmy się czynnikom, które mogą decydować o zmianach na rynku walutowym w najbliższych dniach. Na świecie uwagę przyciągać będzie przede wszystkim czwartkowe posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego. Jest jednak mało prawdopodobne, aby prezes Mario Draghi ogłosił jakiekolwiek zmiany w prowadzonej dotychczas polityce monetarnej banku. Wskazuje się jedynie, że podkreśli on konieczność dalszego monitorowania napływających danych i zapewni, że dotychczasowe działania są wystarczające. W kraju zaś w środę o stopach procentowych debatować będzie Rada Polityki Pieniężnej, ale i u nas nie oczekuje się żadnych zmian pomimo słabych wyników gospodarczych. Wrześniowe posiedzenie Rady powinno więc neutralnie wpływać na złotego, czego nie można już powiedzieć o zaplanowanym na piątek przez agencję Moody's przeglądzie ratingu Polski. Tak jak już podkreśliłam, nie jest pewne, że agencja utrzyma ocenę wiarygodności Polski na poziomie A dwa. Choć jak wskazał minister Morawiecki, Polska jest odporna na potencjalne cięcia ratingów, mając, jak to określił, dość dobrą opinię wśród inwestorów po ostatniej emisji obligacji w juanach, to jednak fakt samego cięcia ratingu kraju będzie deprecjonował złotego względem innych walut. Biorąc to wszystko pod uwagę, w najbliższych dniach oczekujemy stabilizacji euro-dolara w okolicach jeden dwanaście, jednocześnie nie wykluczając wzrostu kursu euro-złotego do cztery czterdzieści. I tym zakończę dzisiejszą prezentację, dziękując Państwu za uwagę. Mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w P K O Banku Polskim.